Czy zegar w Twoim mózgu działa? Za chwilę zamkniesz oczy i spróbujesz ocenić, ile według Ciebie trwa trzydzieści sekund. Na początku trzydzieści sekund odlicz bez liczenia, a za drugim razem odlicz je z liczeniem. Otwórz oczy wtedy, kiedy będziesz czuć, że minuta minęła. Zamknij teraz oczy i uwaga, start! Ok, jeżeli w tym momencie dalej nie otworzyłeś oczu, to znaczy, że Twój zegar nieco wydłuża Twoją minutę. Daj znać, w którym momencie otworzyłeś oczy, no i czy udało Ci się trafić idealnie w minutę.